Cześć, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj będzie bardziej treningowo, dlatego że chcę z Wami troszeczkę porozmawiać na temat odpowiedniej postawy, bo często pytacie się mnie, co zrobić, jakie ćwiczenia włączyć, żeby nie garbić się tak cały czas. Ja Wam też jakiś czas temu wrzuciłam zdjęcie porównawcze siebie i siebie. Jakiś tam okres minął i dużo z Was zauważyło też, że jestem bardziej wyprostowana. No i zaczęliście się właśnie pytać, co takiego robiłam, co tutaj jest ważne, więc pomyślałam, że w sumie ogarnę Wam cały trening i pokażę Wam, co takiego zrobić, jeżeli faktycznie macie z tym problem. Jest to coś, co jest Waszym dużym kompleksem, albo z czym widzicie, że macie bardzo duży problem. Jeżeli nie macie takiego problemu, ale i tak widzicie, że coś tutaj jest nie tak, to wystarczy, że wrzucicie sobie tutaj kilka tych ćwiczeń i będziecie pamiętać o, o odpowiedniej technice i też wszystko tutaj będzie ok. E, więc zacznijmy od samego początku, o co tutaj chodzi. Tak naprawdę rozmawiamy tutaj o postawie, która wygląda w ten sposób, tak? Czyli macie głowę w dół, barki są, klatka cała jest zamknięta, przez co macie rozciągnięte mięśnie, które macie na plecach, macie rozciągnięty tylny akton e, barków i macie e, przykurczone mięśnie klatki piersiowej. Przez co szyja też jest troszeczkę wyciągnięta e, i co Wam przypomina ta postawa? No oczywiście tak siedzimy przed kompem, nie? E, więc teraz na treningu, kiedy przez cały dzień siedzicie tak i zamykacie sobie klatkę, rozciągacie te mięśnie na plecach, to logiczne jest, że teraz na treningu chcecie otwierać klatkę, wzmacniać te plecy z tyłu, żeby one trzymały Wam całą sylwetkę, tak? Czyli e, pewnie siedzicie tak cały czas i teraz przez to, że siedzicie tak cały czas i na przykład nie trenujecie regularnie albo nie skupiacie tak mocno na treningu pleców, te mięśnie nie są na tyle mocne, żeby tą sylwetkę utrzymać. Więc na treningu skupiamy się po pierwsze na odpowiedniej pozycji głowy w stosunku do kręgosłupa, dlatego też kiedy robicie martwy ciąg, cały czas powtarzam, głowa jest przedłużeniem tułowia, żeby nadmiernie nie skracać znowu tego odcinka. Dalej skupiacie się na otwarciu klatki piersiowej, czyli musicie wykonywać ćwiczenia, które będą otwierać tą klatkę i musicie wzmacniać plecy. I teraz ym, to jest tak naprawdę taka bardzo szybka teoria, nie chcę się za mocno w to wdrażać, dlatego że jednak w tym filmie chciałabym się skupić już właśnie na tych ćwiczeniach, które Wam w tym pomogą. Plus nie jestem fizjoterapeutą, więc nie mam takiej mocno rozległej wiedzy w tym, w tym aspekcie, więc tutaj nie chcę się wymądrzeć. Zdecydowanie bliższym, bliższym memu sercu i moim, e, mojej wiedzy jest trening, więc na tym się dzisiaj skupimy. I zacznijmy może najpierw od takiej rozgrzewki, od czegoś, co tak naprawdę możecie wykonywać codziennie, kiedy jesteście na siłowni i to pięknie otwiera klatkę piersiową i są to właśnie wypady na T R X-ie. Ja już Wam kiedyś o nich mówiłam, ale to są naprawdę bardzo fajne ćwiczenia, jeżeli e, wykonujecie je poprawnie i też zaraz jeszcze właśnie powiem, nad czym tutaj zwracać, na co zwracać uwagę. Czyli bierzecie sobie T R X-a i robicie po prostu takie wypady, gdzie mocno dajecie ręce do tyłu, jeżeli akurat wykonujecie e, to ćwiczenie z rękoma centralnie do tyłu. I tutaj robicie sobie po prostu na, na stronę piętnaście powtórzeń, na drugą stronę piętnaście powtórzeń. Robicie to powoli, dokładnie i najważniejsze w tym ćwiczeniu to oczywiście oprócz tego, żeby tutaj nie nadwyrężać odcinka lędźwiowego, więc tutaj musimy brzuch mieć napięty, to nie podnosicie w ten sposób karku. Nie robicie tego tak, bo to jeszcze bardziej Wam po, ym, pogarsza Wasz stan, który i tak już jest zapewne zły. I w ogóle przy każdych ćwiczeniach, które tutaj będę mówiła, będę parę razy wspominała, nie robimy czegoś takiego, bo to jeszcze tutaj skraca Wam te mięśnie, tutaj barki się mocno napinają, kaptury, które macie tutaj z tyłu, też są spięte, przez co na przykład po treningu możecie tutaj czuć ból w odcinku szyjnym i w tutaj tych mięśniach, które macie i po prostu też w mięśniach naramiennych, bo to po prostu cały czas jest takie spięte. Dlatego barki idą do tyłu, łopatki ściągnięte, klatka idzie naprzód i w ten sposób właśnie wykonujecie to ćwiczenie i później od razu um, ustawiacie sobie ręce w V, żeby jeszcze bardziej otworzyć tą klatkę i też wykonujecie piętnaście powtórzeń na stronę. Robicie sobie takie cztery serie, na przykład możecie zrobić sobie na jedną stronę najpierw ręce do góry, potem od razu w tą literę V i potem druga strona, chwila przerwy i jedziecie z kolejnymi ćwiczeniami. Więc to jest pierwsze ćwiczenie, które warto jest włączyć do swojej rozgrzewki. A jeżeli chodzi już o normalny trening, to jednym z lepszych ćwiczeń będzie to oczywiście wiosłowanie. Jeżeli macie problem z tym, z tą postawą, że ona faktycznie się garbi, to tutaj zaczęłabym od wiosłowania właśnie na ławce, dlatego że tutaj już od razu macie prosty kręgosłup i nad tym nie musicie się zastanawiać. Plus to jest zdecydowanie łatwiejsza opcja też dla osób początkujących. E, tutaj co tak naprawdę musicie tylko pamiętać, to o tym, żeby właśnie znowu głowa była przedłużeniem tułowia, żeby nie robić czegoś takiego. I kiedy robicie to wiosłowanie, łokcie idą jak najbliżej tułowia i kiedy unosicie właśnie ręce do góry, starajcie się myśleć, że macie coś między łopatkami i chcecie to zmiażdżyć. To jest najłatwiejsza opcja, żeby to sobie wyobrazić, jak to dokładnie zrobić. I pamiętajcie, łopatki, jeżeli jesteście dziewczynami, tam gdzie macie stanik. Nie bliżej tu szyi, tylko właśnie bliżej tyłu. Czyli chcecie tu otwierać i znowu, widzicie? Znowu otwieramy klatkę. To jest właśnie taki ruch, który jest dla nas bardzo ważny i to sobie ćwiczenie wykonujecie w czterech seriach po dziesięć dwanaście powtórzeń. Nie szalejcie tutaj z obciążeniem, bo w ogóle w przypadku tego całego zagadnienia, jakim jest postawa, nie skupiamy się na dużym obciążeniu, tylko na technice i na poprawnym właśnie wykonaniu ćwiczenia, na niezbyt szybkich ruchach, bo tutaj chcecie wzmocnić te plecy, ale chcecie też nauczyć się poprawnej postawy, tak?
Dobra, no to jak już jesteście na tej ławce, to robimy sobie teraz trap trzy. To jest najlepsze ćwiczenie, żeby nauczyć osoby ściągnąć łopatki. Czyli leżycie sobie na ławce, bierzecie jeszcze mniejsze obciążenie, albo jeżeli zaczynacie, to w ogóle bez obciążenia, bo to i tak będzie ciężkie ćwiczenie. Ręce macie proste i teraz właśnie ściągacie łopatki i ze ściągniętymi łopatkami unosicie ręce do góry jak najwyżej się da. Znowu pamiętajcie tutaj o kapturach, żeby ich nie napinać. Opuszczacie ręce, dopinacie jeszcze raz łopatki i wszystko luzujecie. I wtedy robicie takiego delikatnego garba. No i wtedy znowu, i tutaj też sobie robicie cztery powtórzeń, cztery serie po dwanaście powtórzeń i już mamy, widzicie, dwa ćwiczenia. I teraz co robimy? Możemy dalej zrobić sobie tam jeszcze jakieś ćwiczenia na plecy, jeżeli macie ochotę, bo też skupiacie się na rozbudowie mięśni. Ale bardzo fajne ćwiczenie, bo jak widzicie, cały czas teraz pracowaliśmy nad wzmacnianiem pleców. To teraz będziemy skupiać się na rozciągnięciu tych przykurczonych mięśni tutaj w klatce piersiowej, czyli robimy rozpiętki, najlepsze ćwiczenie, które otwiera właśnie tą klatkę. Znowu ławka jest potrzebna, bierzecie sobie hantelki i otwieracie tą klatkę jak najmocniej. I teraz jak wykonać to ćwiczenie? Hantelki są nad Waszą klatką piersiową i teraz kiedy schodzicie, cały czas musicie czuć napięcie, czyli nie robicie nagle przeprostu w rękach i do samego dołu, tak się nie robi rozpiętek, cały czas musicie to napięcie czuć i schodzicie tak nisko, aż cały czas czujecie to napięcie, czyli nie schodzicie tak nisko, żeby to napięcie stracić, tylko cały czas musicie tutaj czuć, ręce są odrobinkę tylko ugięte i później wracacie i tutaj nawet bym zrobiła cztery serie po piętnaście powtórzeń, mniejsze obciążenie i skupiacie się właśnie na otwieraniu klatki piersiowej. Dalej e, ćwiczenie, które też bardzo dobrze wpłynie na Waszą postawę, to jest oczywiście Superman, ale urozmaicamy go, dlatego że będziemy tutaj jeszcze ściągać łopatki, czyli kładziecie się normalnie na matę, na brzuch, ręce idą proste i teraz podnosicie się, ściągacie łopatki i bardzo ważne, kiedy wracacie, ręce są tak samo wysoko. To będzie ciężkie i to jest faktycznie coś, co um, tutaj przy tym ćwiczeniu w żaden sposób nie potrzebujecie żadnego obciążenia, bo i tak będzie Wam ciężko utrzymać na tym samym poziomie, czyli nie dajecie tych rąk troszeczkę w dół, one mają być cały czas jakby iść przy, uważ, o, przy Waszych uszach. Czyli nie opuszczacie tych e, rąk niżej, tylko cały czas to napięcie mięśniowe powinno być. I tutaj też bym zrobiła cztery serie po piętnaście powtórzeń, żeby cały czas tutaj te plecy mogły pracować, żeby one cały czas em, się mogły wzmacniać i żeby tą prostą postawę utrzymywać. I ostatnie już ćwiczenie to są face pulsy. One bardzo dobrze wzmacniają em, akton tylny barków, czyli tutaj to, co mamy tutaj z tyłu. I bierzecie sobie, potrzebujecie do tego wyciągu, chyba że robicie w domu, to po prostu bierzecie gumy i robicie to z gumami, też się da, albo w opadzie tułowia, albo sobie do jakiegoś, nie wiem, okna przywiązujecie, czy coś takiego.
E, I bierzecie sobie właśnie linki i teraz zobaczcie, z-, y, robię to troszeczkę inaczej niż takie klasyczne face pullsy, dlatego że zaczynamy z tego garba, żeby w waszej głowie też się zadziało tak, że, y, uczycie się tego poprawnego ruchu, czyli zaczynacie z tego garba, którego macie, i ściągacie łopatki i dopiero wtedy mocno ciągniecie, e, obciążenie, wracacie znowu do garba i znowu ściągacie łopatki i mocno, e, przyciągacie ciężar do siebie. To jest właśnie też jedno z tych ćwiczeń, w których bardzo ważne jest to, żeby te łopatki były ściągnięte i żeby wszystko tutaj szło w dół. Czyli znowu nie skracacie sobie szyi, tylko tu pięknie wszystko otwarte i w ten sposób pracujecie, bo jeżeli będziecie pracować na tym garbie, to to Wam wejdzie w mięsień naramienny i później, jeżeli jesteście dziewczynami, to będziecie mieć takie kaptury jak ym, Pudzianowski na przykład. Wyolbrzymiam, ale żebyście miały to w głowie, że tak nie chcemy robić, więc y, szybciej Wam to powiem, niż jak będzie Wam to, was, y, wy, wydaje mi się, że szybciej Was to ruszy, niż jak to, że powiem, że będzie Was tam boleć, więc jak chcecie mieć takie coś jak Pudzianowski, to spoko, jak nie, no to pamiętajcie, że przy każdym ćwiczeniu wszędzie chcemy to otwierać, wszędzie chcemy dawać klatkę do przodu, łopatki ściągać, e, i tutaj face pullsy też cztery serie po dziesięć piętnaście powtórzeń i tak naprawdę macie cały trening już gotowy. I jeżeli będziecie to robić regularnie, to na pewno myślę, że nawet już po miesiącu, nawet szybciej zauważycie tą różnicę, że troszeczkę bardziej już jesteście wyprostowani i że nie garbicie się tak mocno, bo po prostu te mięśnie się wzmocniły, one są w stanie trzymać, ale bardzo ważne jest to, żeby nawet jeżeli siedzicie przy komputerze, żeby zwracać na to uwagę, żeby nie siedzieć cały czas tak, albo nawet jeżeli pracujecie w, w, przy biurku bardzo często, to po prostu róbcie sobie przerwy i weźcie nawet gumę ze sobą do pracy i zróbcie sobie parę razy e, jakieś z tych ćwiczeń, które będzie otwierać, czy rozpiętki, czy wiosłowanie, nawet stojąc, czyli coś, co tutaj Wam otworzy, coś, co sprawi, że barki pójdą do tyłu, klatka się otworzy i w ten sposób powinno, powinniście po prostu zobaczyć szybko rezultaty. A jeżeli chodzi o outfit z tych nagrań na siłowni, to jest to oczywiście Gym Glamour. No i pamiętajcie, że zawsze macie zniżkę fitdoncia dziesięć, daje Wam minus dziesięć procent na zamówienia w Gym Glamour. Teraz wychodzą nowe kolory staniku, więc zobaczcie sobie, jakie będą właśnie kolory albo na Instagramie Gym Glamour, albo obserwujcie moje Instastory, bo tam regularnie Wam pokazuję nowe kolory. A teraz już chyba A teraz chyba będę już kończyć, bo to jest wszystko to, co chciałam Wam przekazać w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się ten, przede wszystkim, że Wam się przydał, wykorzystacie ten trening i za niedługo napiszecie do mnie: Marta, to działa. Czekam na taką wiadomość, a teraz dziękuję Wam już bardzo za oglądanie. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!